Szanowni Państwo, jako prezes Stowarzyszenia Prawa Nowych Technologii mam ogromną przyjemność i satysfakcję zaprosić Państwa na współorganizowaną z C H Beck konferencję Prawo Nowych Technologii – aktualne problemy, nowe wyzwania. Konferencja będzie miała miejsce trzynastego listopada w Warszawie w hotelu Intercontinental. Udało nam się wspólnymi siłami zgromadzić znakomitą liczbę moderatorów i prelegentów, prawie trzydzieści osób, wybitnych specjalistów w dziedzinach, o których będą mówić. Także bardzo liczymy na Państwa liczną obecność, również i na dyskusję. Panele będą w formule interaktywnej, także mam nadzieję, że po trzynastego listopada, po tej konferencji wszyscy będziemy mieli poczucie, że dowiedzieliśmy się czegoś więcej o zawsze bliskim naszemu stowarzyszeniu, nie tylko o prawie nowych technologii. Zapraszam.